Bardzo dziękuję za nominację 15. drużynie harcerskiej Żywioły z Godziszewa. Będzie to mój Hash Hot 16 Challenge 2. Zobaczymy. Bądźcie wyrozumiali. Do tej akcji nominowali mnie harcerze, to, że to robię, jeszcze sam nie wierzę. Cóż, dałem słowo, więc muszę się sprężyć, wyrapować ten tekst i sił nie nadwyrężyć. W trudnych czasach przyszło żyć młodzieży, ale minie wirus i zaraza, proszę mi wierzyć. Wrócą czasy, gdy graliśmy razem na gitarach, teraz każdy w domu niech się ćwiczyć stara. Ćwiczyć stara. Dzisiaj tęsknisz za szkołą i za swoją panią i nie pojmujesz, że można tęsknić za nią. Trudno się dziwić, że ciągnie cię do szkoły, bo tam wśród ziomali byłeś wesoły. My dorośli, chociaż tego nie okazujemy, to tęsknimy za wami i jedno dobrze wiemy, że w tej sytuacji również się uczymy i musimy do złej gry robić dobre miny. Kończę już to moje nieudolne rapowanie, zaraz mi się w necie słusznie dostanie. I choć sytuacja nas przerasta i złości, pamiętajcie, że wrócimy w końcu do normalności. Do normalności. A ja, korzystając z okazji, nominuję panią dyrektor Mirosławę Meller, panią dyrektor Joannę Kotlewską, panią Julię Szczypior, panią Anetę Falkowską. Yo, yo!